Koncert roku. David Gilmour, głos i gitara Pink Floyd. Jedyny występ w Polsce. 26 sierpnia Stocznia Gdańska. Bilety Ticket Pro, patron medialny Polsat. Koncert roku. David Gilmour, głos i gitara Pink Floyd. Jedyny występ w Polsce. 26 sierpnia Stocznia Gdańska. Bilety Ticket Pro, patron medialny Polsat. Koncert roku. David Gilmour, głos i gitara Pink Floyd. Jedyny występ w Polsce. 26 sierpnia Stocznia Gdańska. Bilety Ticket Pro, patron medialny Polsat. Koncert roku. David Gilmour, głos i gitara Pink Floyd. Jedyny występ w Polsce. 26 sierpnia Stocznia Gdańska. Bilety Ticket Pro, patron medialny Polsat.